Siemano moi drodzy widzowie, w kolejnej serii na kanale z C S A dwa. Mówiłem już w ostatnim filmie z też nowej serii. Yy, tylko że ja mówiłem tam, żeście sobie pominęli, bo ja dużych informacji nie będę mówił. Ale no jednak mówiłem troszkę duże. To jest nowa seria na kanale, tylko mówię wam tylko tyle. Yy, nie będziecie mnie nic a nic słyszeć, nic a nic nie będę gadał, chyba że w wolnych chwilach, bo podczas meczu mnie w ogóle nie słychać, bo to mówiłem ostatnio. Podczas meczu mnie w ogóle ani to w ogóle nie słychać. Będziecie tylko grę słyszeć i widzieć. Więc dobra, zaczynamy sobie od wyścigu zbrojeń. Stero. Gram z botami, bo się z ludźmi gra. Widzicie, jaki cykory jestem. Nie się boję. Już eliminujemy tutaj spawn botów. Pyk. Załóż. No i widzicie? Mi się psują tekstury, gdy mam internet na botach i ten. Widzicie? To jest FAMAS. To jest FAMAS. To nie jest. To nie jest FAMAS, to jest A K czterdzieści siedem na obrazku. A ja mam FAMAS. I nie powinno tak robić. I... Siema. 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 Uff. Siema. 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 Dosłownie dwie minuty to wygrałem niecałe. Mówiłem, że w tamtym filmie, kto pominął, to pominął, a kto nie, no to mówiłem, że zagramy sobie dzisiaj parę takich ten, um, parę takich wyścigów zbrojeń po to, yy, znaczy przez to, że bardzo ja szybko je robię. Są trzy minuty niecałe filmu, a ja już zdążyłem jednego zrobić, jeden zrobić. Wyścig zbrojeń. Drugiego rozpocząć! Maru, masz przewalone. Już. To jest dzwoni, co to balsami dzwoni. A nic, to już skąd? Antoni. Co balsami dzwoni?
Tomas. Tomas. Zdominować tego, który mnie zabił wcześniej. Nie, nie pamiętam, który mnie zabił wcześniej. Ale może już go zabiłem, może jeszcze go nie zabiłem, nie wiem. Ale na... Maru! Maru mnie zabił! Dosłownie Maru mnie zabił! On ma A W P jako jedyny w teamie. Dobra. Fajnie. Spadaj, Tomas. A to Maru był! Maru zabiłem. Umieraj, Maru. Trzy, trzy, trzy. Dobra. No shit! No z A U G to ty możesz, chłopie. Znaczy, yy, jak mnie słyszycie, no to jest git. A jak nie, no to nie jest. Bo ja też sobie coś tam mówię, nie? Dalej. Kurde. Ja mówiłem, że ja yy, nie będę to znaczy nie, ale raczej mnie nie będziecie na słyszeć dobrze. Nie będziecie moich słów, chyba że sobie podgłośnicie. No. Maru, nie żyjesz? Nie? Kurde, no Maru mnie zabił. No Jezu, no Maru mi zabił! No, ale mi zwycięstwo ukradł. Mogłem zabić tego Maru i zrobić odwet na nim. Odwet, czyli takie, że jak on mnie zabije i będzie moim nemezis, to jak ja go zabiję, to będzie odwet właśnie. Zagram teraz po C T. Bo czemu by nie? I idziemy spróbować sobie. Chyba że ja muszę go przytrzymać. Nie wiem. To nie działa. Chyba tylko ludzi chodzi, że nie to działa.
So. Aż już miałem tego nie włączać, ale jak zobaczyłem, jak się nazywa prawdziwa broń, się nie patrzyłem na jak... Kurde, York masz przewalone. To jest Deagle. I czy Deagle jest pod jedynką? Dobra, pięknie. Dawaj tego York. Cyk, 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 cyk. York! Jest, zabiłem Yorka. Ledwo co to widzę przez nagrywanie, ale zabiłem tak, zabiłem Yorka. Dominujemy, dominujemy. Push, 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 push. Push, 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 push. Mag, mag. Dobra, się nie zrobiło przynajmniej. Bo mag to jest prawdziwa broń. No, dobra, to też. Już chwilę myślałem, że tam pisze obrzym. Wiecie co? Ja bym wam pokazał, co by się z tymi wszystkimi botami stało. Gdybym tylko sobie poszedł na chwilę. Na siku na przykład, bo mi się chce bardzo sikać, nie? Bym wam pokazał, co by się z tymi botami normalnie stało. Z przeciwnej drużyny by wybili wszystkich moich, którzy tam stali i by zyskali karabiny. Więc no. Ja, ja idę, zaraz przyjdę. Oj, się śmiałem lekko. Jeszcze na ich. Teraz.
Ej, bo aż sobie zacząłem ten w głowie śpiewać, więc to troszkę niefajnie dla Pana Boga, bo piosenkę zniszczyłem i obraziłem Pana Boga przez to, no ale miałem w głowie przez chwilę Panie dobry jak tost. Aż się zachciało tosty jeść. Po tym filmie chyba pójdę tosty jeść. A później nie wiem, co będę robił. Pisał do kolegi, do tego mojego debila, czy będzie grał. Nie no, żartuję. Jak Damian to oglądasz, to nie jesteś debil, jesteś fajny kolega, tylko że mnie wnerwiasz czasem. Jesteś niefajny kolega. Mag, nowa. S? Zero. Już miałem iść tosty robić. Nie no, nie odejdę od kompa. Bez was. Weźmiemy sobie inną mapę. O, gra, gra, gra. Ten mój kolega, niby kolega gra, ale w inną y, farminga gra. Najprawdopodobniej później się go zapytam, czy w co on grał. Weźmy sobie szóstki nocą, bo moja ulubiona mapa, trzy nocą. Nie wiem, czy mnie widzowie w ogóle słyszeliście, bo miałem wyciszone dźwięki, ale raczej tak, bo ja sobie wyciszyłem przez chwilę tylko, przez przypadek. Trzy, zaraz wyjdą boty. Zaraz drugi wyjdzie. Albo dobra, w sumie zamiast czekać. No scope. Widzieliście, jak to przeleciało? Sześć dwa. Trzy.
S G. Nie pytajcie, dlaczego się nazywam As Pyton. Kiedyś się nazywałem Walika. Znaczy jeszcze dziś zmieniłem sobie na Pyton. Bo oglądam sobie takiego shortsa, nie? Chłop dotyka różnych węży i oni go gryzą. I było parę tam pytonów. Trzy pytony były. I myślę sobie, kurde, w sumie kiedyś jak oglądałem C S a, no to był jakiś pyton, nie? Ale to y, nie ten taki, no, pro player francuski, tylko taki inny youtuber po prostu, to pyton taki. Który Mołotowa robił. Z czego y, po, powstał też funk. Tak. Funk. Czy jak tam. Oni mają już karabiny? Nie, jeden ma. Ale to było Siedzi z tą autoszmatą! Autoszmata to nie jest y, brzydkie słowo, jakby nie, znaczy szmata to jest, ale y, tutaj w C S to nie za bardzo, bo czy dosłownie tak automatyczny, automatyczna snajperka tak się nazywa Scar. Jest też, y, jest tak, autoszmata zwykła, jest druga autoszmata i ja nazywam tą drugą autoszmatę y, autoszmata numer dwa. Zrobiłem to, żeby mieć killa. Panie dobry jak ktoś, bądź w uwielbieniu, o jabłko z truskawką i maliną i seleną dobrą, przepyszną daj chleb. Shit! Tak już pięknie było, tak już pięknie było! Uuu. A, a, pięknie było! Mm. Ja, ja, pięknie było! Albo jednak u mnie chyba nic. Czyściutko.
Dobra, żeby wam nie zagłuszać. Wiem, miałem to łapę. To jest nie dupa. Oj, myszka mi wyjechała. Padaj. Kurde! Mogę? Uj. Kurde, miałem trójkę. Fuck! No sztyl jeden! Wiem, który ma ołówek. Idę go zabić. No śmieciu! Idę cię ubić. No za swoje. Chamie. No nie! Będę zabiłem kogoś noża później. Daj mi wyjść! Śmieciu obsrany! Nie wytrzymam. Może przez te słowa mnie strasznie. Nie, ja zaraz... Użyłem. Idę rozwalić śmiecia z ten. A, no jasne, jasne, jeszcze sobie stój. No kurna jego mać, no zejdź stamtąd! Świnio! Kurna! No i też mają. No jak ja mam to Zrobić? Cham jeden. No, no. Jak ja mam to zrobić? Kurna mać! Się rozwalają wszyscy. Czekać się wam. O Jezu! Śmieciu głupi. Posrany. Jak ja chcę zabić później, to nie, bo mi żywot kurna go zabierze. Gin szmat. Jezus Maria. Dobra, jeden, jeden, jedyny mecz. Rozwalę ich wszystkich z kosy. Co do jednego wszystkich z kosy. W czterech literach mam te bronie. Głupie palmy. Rozwalę wszystkich z kosy. Nawet nie będą mieli lepszej broni niż ten, niż snajperka. Z kosy jest ten. Celuj, celuj, tak, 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 celuj. Celuj, no, no, celuj. Mm, kurna! No chodź tu, kurna jego mać! Tu wracają akurat w naj, najgorszych momentach. Spadaj z tą autoszmatą. Bum, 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 bum. Kurna!
Dobra. Dobra. Wychodzimy. Wyłączaj mi tą konsolę. Wychodzimy. Ja już nie wytrzymam. Nie mogę już więcej. Widzimy się następnym razem. Ja chcę już jeść, jestem głodny. Dajcie mi tosty zjeść. Nara.